AI zabierze Wam pracę, kropka. Wytłumaczę Wam dlaczego. Bo w mediach jest bardzo dużo szumu, a panie Dawidzie, a to nieprawda, a to tylko wyeliminuje najsłabszych, a AI jest narzędziem, którym się trzeba posługiwać. A przecież w latach 80. powstały maszyny w fabrykach, które miały automatyzować i co? I zniknęli ludzie z fabryk? Nie zniknęli, dalej są. Myślicie w złych kategoriach przede wszystkim. Nie myślcie w kategoriach, czy narzędzie wyeliminuje ludzi, ponieważ jest to automatyzacja pewnych procesów. Myślcie w kategoriach, czy nowa technologia sprawi, że poprzednia technologia zginie, zostanie wyparta, bo tym jesteśmy my, starą technologią względem AI. Popatrzcie, co się stało z zawodem kowala, kiedy pojawiły się samochody na rynku. Popatrzcie, co się stało z szewcami, kiedy pojawiła się produkcja masowa butów z Chin. Znajdźcie teraz szewca. Kiedyś było ich pełno. Zrozumcie, że my jesteśmy starą technologią względem nowej technologii i w takich kategoriach myślowych trzeba do tego tematu podchodzić. Więc tak, AI wyprze nas, uwaga, wszystkich. Na początku po trochu, powoli, stopniowo, aż wyprze wszystkich. Tak samo jak się to działo w przypadku następowalności wyparcia kowali w wprowadzaniu masowym samochodów na rynek. Powoli, po trochu, przez ileś tam naście lat, ale to będzie miało miejsce i spotka nas wszystkich.